Witajcie. Ostatnio odkryłem, że mój główny komputer jest w zasadzie ekwiwalentem według specyfikacji do PlayStation 5 Pro. Ale również przy odrobinie szczęścia można taki sam komputer złożyć w cenie PlayStation 5 Pro, więc jest ekwiwalentem nie tylko specyfikacją, ale też i ceną. Komputer ten oparty jest o Radeona RX 6800 oraz Ryzena 5 5600 w akompaniamencie 16 GB pamięci RAM. Komputer, który w zasadzie mam teraz przed sobą i jest on w cenie i wydajności PlayStation 5 Pro, składa się, tak jak wcześniej wspomniałem, z RX 6800 za cenę około 1730 zł, bo tyle mniej więcej chodzą te karty. Oczywiście procesora Ryzena 5 5600 za około 380-390 zł. Na promocjach one chodzą, na przykład w Morelach. RAM DDR4 16 GB 3200 MHz za 145 zł, zasilacz Deepcoola, który również spełnia wymagania nasze wszystkie, za 290 zł. Obudowa, która nam bez problemu pomieści tak ogromną kartę graficzną, 209. Dysk takiej pojemności, jaki mamy w PlayStation 5 Pro, czyli 2 TB za tyle. Płyta główna to będzie, powiedzmy, w miarę budżetowa. Jest to budżetowa płyta ASRocka, ale na chipsecie B450 i powinna nam wszystko uciągnąć. Nie jest to ta sama płyta, którą mam teraz przed sobą, ponieważ płytę, którą mam w swoim komputerze, już się nie da kupić, jest ona zbyt wiekowa i nie jest już po prostu w sprzedaży. No i do tego chłodzenie procesora, czyli Endorfy Spartan 5. Teraz na promocji za niecałe 70 zł nam powinien sensownie schłodzić naprawdę nasz procesor. Cena tych wszystkich komponentów do komputera w cenie PlayStation 5 Pro oraz wydajności PlayStation 5 Pro wyniosła 3481 zł, czyli dosłownie dwie dyszki mniej niecałe niż kosztuje właśnie PS5 Pro. Natomiast przydałoby się tak naprawdę w tym zestawie, co składaliśmy, płytę główną wymienić na trochę mocniejszą B450 albo przeciętną B550, bo ta płyta, co wybraliśmy, jest taka na styk. Bardzo fajny film o bardzo podobnym temacie nagrał wczoraj Kamil z Tech Testers i to mnie natchnęło do nagrania podobnego filmu, ponieważ mam w zasadzie taki komputer już.
On złożył komputer w cenie PlayStation 5 Pro i udało mu się tam zmieścić RTX 4060 Ti z Ryzenem 5600 oraz składał komputer jak PS5 Pro, czyli o tej wydajności i z Ryzenem na Zen 2, Ryzenem 7 trzeciej generacji z RX-em 6800. Mi się udało połączyć ten komputer z tym komputerem, bo mamy procesor Ryzena 5600 i kartę RX 6800. I on na tego Ryzena 5600 nałożył niestety tylko boksowe chłodzenie, ponieważ już budżet nie pozwolił na lepsze. No ale my się w budżecie ceny PlayStation 5 Pro zmieściliśmy również z Spartanem 5. No i żeby nie było, to mam przed sobą taki komputer Ryzen 5 5600, 16 GB RAMu 3200 MHz i RX 6800. Teraz przejdziemy do testów tego komputera w grach. Natomiast od razu chciałbym uprzedzić, że nie będę porównywać wydajności w grach tego komputera do żadnych konsol, ponieważ konsolowe gry mają zupełnie inną optymalizację i są inaczej skonstruowane, więc to jest po prostu demonstracja tego komputera, a nie żadne porównywanie z konsolą. Testy zostały nagrane za pomocą zewnętrznej karty przechwytującej, czyli procesor nie jest dodatkowo obciążany programem do nagrywania. Te testy są fragmentem mojego filmu z kwietnia bieżącego roku. Wszystkie testy w 1080p. W Forzie Horizon 5 na najwyższych okolice 265 klatek. W Euro Trucku 2 na najwyższych ustawieniach otrzymujemy okolice 360 ramek obrazowych. W The Finals na wysokich 160 klatek średnio. W Counter-Strike'u 2 na ustawieniach średnich okolice 170 ramek na sekundę. W Controlu na presecie wysokim 112 ramek obrazowych. No i w Fortnite, który nadal jest źle zoptymalizowaną grą, okolice 110 klatek na sekundę średnio na ustawieniach średnich. Warto wspomnieć, że Radeony 6000, czyli również ta karta graficzna, wspierają AMD Fluid Motion Frames, czyli upscaling działający w każdej grze oraz oczywiście najnowsze wersje FSR. Podsumowując, czy taki komputer byłby lepszym wyborem niż PlayStation 5 Pro? To zależy od bardzo wielu czynników, ponieważ konsola jest skierowana bardziej do osób, które nie są zbyt obeznane w komputerach i jest bardziej mobilna, bardziej przystępna, jeśli chcemy na przykład sobie przy telewizorze postawić.
Natomiast komputer jest znacznie bardziej uniwersalny, może nam służyć do pracy, nauki. Komputer również, jako że jest komputerem, umożliwia nam modernizację w przyszłości, czyli możemy wymienić procesor, kartę graficzną, dysk. To są te najważniejsze rzeczy, które często użytkownicy chcą właśnie wymieniać. I w komputerach to nie jest żadnym problemem. Mam nadzieję, że taki film, w którym powiedzieliśmy sobie, jaki komputer jesteśmy w stanie złożyć w cenie PlayStation 5 Pro, a komputer, który złożyliśmy, jest również dokładnie o wydajności tej konsoli, więc konsola jest wbrew pozorom w miarę dobrze wyceniona, to pamiętajcie, że do konsoli jeszcze pewnie większość z Was sobie musi dokupić napęd na płyty, byśmy mogli grać w gry z PS4 oraz tańsze po prostu wersje pudełkowe gier na PlayStation 5, które kosztuje okolice 300 zł. No i wtedy wychodzą nam z tego takie 4000 i uważam, że te 4000 to jest taki optimum, żeby złożyć ten komputer, żebyśmy to mieli bardziej sensowną płytę główną, ewentualnie jeszcze koszty wysyłek w tym, czy usługę składania komputera dla osób, które po prostu samemu tego nie chcą robić. Bądź po prostu peryferia. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam do subskrybowania i wspierania kanału, link w opisie. Do następnego odcinka.